Sygnały ostrzegawcze wymagające pilnej wizyty u lekarza. Glikemia powyżej 250 mg na decylitr po spożyciu owoców. Zawroty głowy lub nagła słabość, zaburzona wizja, nadmierne pragnienie, mrowienie w kończynach. Wiem, że w tej chwili możesz myśleć, ale zawsze piłem soki i nigdy nie umarłem. Drogi przyjacielu, cukrzyca to cicha choroba. Szkody są kumulatywne. Każdy skok glikemiczny nieco bardziej uszkadza twoje naczynia krwionośne, nerki, oczy. Możesz tego nie czuć dziś, ale w wieku 70, 75, 80 lat rachunek nadchodzi. Możesz też myśleć, bardzo trudno jest zmienić nawyków w moim wieku. W wieku 60 lat lub więcej masz doświadczenie i mądrość, aby dokonywać właściwych wyborów. To nie chodzi o wiek, to o determinacji. Maria, którą wspomniałem, miała 68 lat, kiedy się zmieniła i dziś w wieku 71 lat ma się lepiej niż wielu młodych. Może myślisz, naturalny sok jest drogi, owoce są drogie. Jedna hospitalizacja z powodu powikłań cukrzycowych kosztuje system publiczny ponad 50 tysięcy reali. Wizyta w pogotowiu kosztuje 500 reali. Kilogram jabłek kosztuje 8 reali. Przelicz to. Inwestowanie w odpowiednie odżywianie dziś to oszczędzanie tysięcy jutro. Możesz myśleć, moje dzieci będą myśleć, że przesadzam. Twoje dzieci chcą, żebyś był zdrowy i niezależny jak najdłużej. Kiedy zobaczą poprawę wyników twoich badań, podziękują ci za podjęcie tej odważnej decyzji. Albo może, już za późno na mnie. Nigdy nie jest za późno. Twoje ciało ma niesamowitą zdolność do regeneracji. Estanisłał rozpoczął zmiany w wieku 69 lat i dziś w wieku 73 lat ma lepsze zdrowie niż w wieku 60. Każdy dzień, który odkładasz, to jeden dzień mniej pełnego i zdrowego życia. Uwaga! Jeśli ten film otworzył ci oczy naprawdę o naturalnych sokach i cukrzycy, mam trzy pilne prośby. Prośba numer 1. Udostępnij, aby uratować życia. Ilu znajomych, członków rodziny, starszych sąsiadów znasz, którzy piją soki, myśląc, że się troszczą o siebie? Ten film może dosłownie uratować im życie. Kliknij udostępnij teraz i bądź aniołem w czyimś życiu. Prośba numer 2. Zostaw swój komentarz o transformacji. W komentarzach powiedz mi, czy regularnie piłeś soki? Jakie było twoje największe odkrycie w tym filmie? Jaką zmianę wprowadzisz od dziś? Twoje doświadczenie może inspirować tysiące innych osób do podjęcia właściwej decyzji. Prośba numer 3. Zapisz się, aby poznać więcej prawd ratujących życie. Ten kanał jest poświęcony ujawnianiu prawd o cukrzycy, które mogą zmienić twoje życie. Zapisz się i aktywuj dzwonek, bo co tydzień przedstawiam informacje, które mogą stanowić różnicę między kontrolowanym życiem a życiem pełnym cierpienia.
Następny szokujący film. Jedzenie, które każdy lekarz poleca, ale które może zabić diabetyków. Nie uwierzysz w to, co zamierzam ujawnić. Pamiętaj, wiedza to potęga, ale wiedza bez działania to iluzja. Właśnie odkryłeś prawdę, która może zrewolucjonizować twoją kontrolę cukrzycy. Pytanie brzmi, nie czy powinieneś się zmienić, ale kiedy zaczniesz? Twoje 60, 70, 80 lat może być najlepszych lat twojego życia, ale zależy to od wyborów, które dokonujesz dziś. Nie pozwól, żeby prosta szklanka soku sabotowała dziesiątkoleci walki o utrzymanie zdrowia. Masz moc wyboru. Kontynuować w iluzji, czy objąć transformującą prawdę. I pamiętaj, twoje zdrowie to twój największy skarb. Dbaj o nie dobrze, bo ono będzie dobrze dbało o ciebie. Prawda może na początku niepokoić, ale wyzwala na zawsze. Twoje nowe życie zaczyna się teraz.
Uwaga! Czy uważasz, że robisz coś zdrowego dla swojej cukrzycy, pijąc naturalny sok pomarańczowy na śniadanie? Przestań robić to, co robisz! Jeśli masz ponad 60 lat i cukrzycę, to, co zamierzam ujawnić w ciągu najbliższych kilku minut, może dosłownie uratować ci życie. Ten naturalny sok, który pijesz codziennie myśląc, że jest zdrowy, może być największym sabotażystą twojej kontroli glikemicznej. Ponad 85% starszych diabetyków popełnia ten śmiertelny błąd każdego dnia, a rezultaty są niszczące. Zostań ze mną do końca tego filmu, bo ujawnię szokującą prawdę, której przemysł nie chce, żebyś wiedział o naturalnych sokach i cukrzycy. Przez 15 lat tysiące starszych osób otrzymało pomoc w naturalnej i bezpiecznej kontroli cukrzycy. Niedawne odkrycie całkowicie zmieniło spojrzenie na żywienie dla diabetyków. Pewnie słyszałeś już, jak twój lekarz mówi: unikaj napojów gazowanych, ale naturalne soki są dozwolone, prawda? Kłamstwo! Ta przestarzała informacja naraża życie milionów starszych osób na niebezpieczeństwo. Pomyśl o tym. Jeśli pomarańcza zawiera naturalny cukier, co się dzieje, gdy wyciskasz 4 lub 5 pomarańczy do szklanki? Koncentrujesz cały cukier i eliminujesz błonnik, który pomaga kontrolować wchłanianie. To jak wzięcie bomby naturalnej glukozy. Maria, 68-letnia, przyszła do mnie z niekontrolowaną glikemią od miesięcy. Religijnie piła swój sok pomarańczowy dla zdrowia. Kiedy przestaliśmy z tą praktyką, w zaledwie 3 tygodnie jej glikemia się znormalizowała. Przypadek? Nie, czysta nauka! Ujawnię teraz 5 sekretów dotyczących naturalnych soków, które mogą sabotować twoje leczenie cukrzycy. Sekret numer 1. Bomba skoncentrowanej fruktozy. Jedna pomarańcza zawiera około 12 gramów cukru, ale żeby zrobić szklankę soku, używasz 3 do 4 pomarańczy. To oznacza 36 do 48 gramów czystego cukru idącego bezpośrednio do twojego krwiobiegu. To więcej cukru niż w puszce napoju gazowanego. Sekret numer 2.
Utracony błonnik równa się utraconej kontroli. Kiedy jesz całą pomarańczę, błonnik tworzy naturalną barierę, która spowalnia wchłanianie cukru. W soku te błonniki są eliminowane lub niszczone w procesie. Rezultat? Natychmiastowy skok glikemiczny. Sekret numer 3. Śmiertelna szybkość wchłaniania. Naturalny sok jest wchłaniany w ciągu 15 do 20 minut. Cały owoc potrzebuje od 45 minut do godziny. Dla diabetyka ta różnica może oznaczać różnicę między kontrolą a całkowitą utratą kontroli. Sekret numer 4. Mit, że naturalne jest zawsze dobre. Naturalne nie oznacza bezpieczne dla diabetyków. Cukier z owoców, gdy jest skoncentrowany, ma taki sam niszczący efekt jak cukier rafinowany. Sekret numer 5. Zamaskowany indeks glikemiczny. Sok pomarańczowy. Indeks glikemiczny 50 do 55. Wysoki. Sok winogronowy. Indeks glikemiczny 55 do 60. Bardzo wysoki. Sok jabłkowy. Indeks glikemiczny 44 do 50. Wysoki. Te liczby umieszczają soki w tej samej kategorii jak biały chleb i rafinowane słodycze. Prawdziwe historie transformacji. Historia numer 1. Jose, 72 lata. Jose pił dwie szklanki soku jabłkowego codziennie przez 10 lat. Jego glikemia stale przekraczała 200 mg na decylitr, mimo przyjmowania leków. Lekarze zwiększali dawkę, ale nic nie pomagało. Kiedy przestał pić soki i zaczął jeść całe owoce, w ciągu miesiąca jego glikemia spadła do 140 mg na decylitr. W ciągu 3 miesięcy była kontrolowana na 110 mg na decylitr. Dziś w wieku 75 lat bierze mniej leków niż w wieku 70. Historia numer 2. Anna, 65-letnia. Anna cierpiała z powodu okropnych wahań glikemicznych. Rano 90 mg na decylitr, po obiedzie 280 mg na decylitr. Czuła zawroty głowy, słabość, irytację. Winowajca? Zdrowy zielony sok z jabłkiem, pomarańczą i jarmużem, który piła codziennie. Kiedy zastąpiła go smoothie z nieruszonymi błonnikami, wahania zniknęły jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. Historia numer 3. Stanisław, 69 lat. Ten przypadek do dzisiaj mnie porusza. Stanisław był często hospitalizowany z powodu skoków glikemicznych. Rodzina nie rozumiała dlaczego, skoro pił tylko naturalne soki. Odkryliśmy, że spożywał prawie litr soku dziennie. Kiedy przestaliśmy z tą praktyką i pouczyliśmy o prawidłowym spożywaniu owoców, hospitalizacje ustały całkowicie. Protokół prawidłowego spożywania owoców dla starszych diabetyków. Złota reguła numer 1. Zawsze cały owoc. Cała pomarańcza? Dozwolone. Szklanka soku pomarańczowego? Niebezpieczeństwo. Jabłko ze skórką? Dozwolone. Szklanka soku jabłkowego? Niebezpieczeństwo. Złota reguła numer 2. Strategiczne godziny. Spożywaj owoce 30 minut przed posiłkami. Nigdy nie spożywaj owoców ani soków na czczo. Zawsze łącz z białkiem lub dobrym tłuszczem, jak orzechy lub naturalny jogurt.
Złota reguła numer 3. Bezpieczne ilości. Maksymalnie dwie porcje owoców dziennie. Jedna porcja to jeden średni owoc lub szklanka małych owoców. Rozłóż w ciągu dnia, nigdy nie koncentruj. Złota reguła numer 4. Owoce przyjazne diabetykom. Dozwolone? Truskawki, borówki, maliny, jeżyny. Niski indeks glikemiczny. Umiarkowane? Jabłko, gruszka, pomarańca z błonnikiem. Unikać mango, bardzo dojrzały banan, winogrona, arbuza. Złota reguła numer 5. Jeśli robisz sok, to rób go dobrze. Używaj 50% warzyw jak jarmuż, szpinak, ogórek. Używaj tylko jednego małego owocu. Dodaj łyżkę siemienia lniane lub chia. Wypij natychmiast po przygotowaniu. Nigdy nie przecedzaj ani nie usuwaj miąższu. Rewolucyjna wskazówka. Test 15 minut. Zmierz glikemię przed spożyciem jakiegokolwiek owocu lub soku. Zmierz ponownie po 15, 30 i 60 minutach. Będziesz wstrząsnięty rezultatami i nigdy więcej nie będziesz patrzył na soki w ten sam sposób.